Boicie się mandatów na przykład dzisiaj?
Nie, nie boimy się mandatów. Myślimy sobie, że jeżeli władze po prostu wykonają teraz jakiekolwiek ruchy w naszym kierunku, to po prostu na szczęście, na szczęście mamy jakoś, jesteśmy prawnie przygotowani do tego, żeby skonfrontować się z miastem. Dzisiejszy akt jest nie aktem po prostu wykroczenia, tylko jest aktem nieobywatelskiego nieposłuszeństwa. I
Tania i dostępna dla wszystkich komunikacja miejska nie jest żadną utopią i żadną naszą mrzonką nierealistyczną. Jak dobrze wiemy, w kilku miastach w Europie i w wielu miastach na świecie wprowadzona jest nawet darmowa komunikacja i, w, i, i historia pokazuje, re, realia tych miast pokazują, że jest ona nawet dla miast opłacalna. To, że u nas podwyższa się ceny biletów, to, że u nas podwyższa się ceny biletów, zmniejsza dofinansowanie.
Miasto Poznań e, trzebi nasze portfele poprzez e, podwyższanie cen opłat za parkomaty, za e, różnego rodzaju usługi związane z wjazdem do miasta i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie mamy, mamy po prostu łupieżczą politykę, e, która w konsekwencji uderza w nasze e, portfele.
Nie będziemy płacić za wasz kryzys! Nie będziemy płacić za wasz kryzys! Nie będziemy płacić za wasz kryzys!